Dobry wieczór Państwu. Witamy w kolejnym wydaniu magazynu wyborczego. W ostatnim odcinku przedstawiliśmy patriotę, obrońcę krzyża, pana Jana Strzeżka, kandydata lewicowej Polskiej Partii Pracy sierpień osiemdziesiąt. Po programie otrzymaliśmy od Państwa mnóstwo telefonów. Sprzeczne opinie na temat lewicowości P P P wzbudziły u nas wiele kontrowersji. Postanowiliśmy więc wyjaśnić wszystko u źródła. Za chwilę połączymy się z Katowicami, matecznikiem Polskiej Partii Pracy. Przepraszamy, jakieś kłopoty techniczne. Halo? Panie Bogusławie, podwójny przewodniczący? Słyszy mnie pan?
<clears throat> Tak, już jestem. E, dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Panie przewodniczący, czy może pan złożyć ślubowanie, że jak pana partia zdobędzie mandaty do Sejmu, będziecie bronić krzyża?
Czego?
Krzyża, symbolu chrześcijaństwa.
A, krzyża, oczywiście. Nie, nie mam tego w programie.
Czy aby na pewno? W zeszłym tygodniu przygotowaliśmy materiał o pana kandydacie z Warszawy, o panu Janie Strzeżku. Przedstawiliśmy film, na którym Jan Strzeżek uroczyście ślubował przed Pałacem Prezydenckim, sam dźwigając krzyż.
Zawsze broniłem, bronię i bronił będę krzyża, zgodnie z nakazem Jana Pawła drugiego. Zawsze y, byłem katolikiem, jestem i jest to moim obowiązkiem. Będę bronił krzyża.
Tak mi dopomóż Bóg.
Słucham?
Nic, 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 to tylko odruch. Paszą won!
No więc jak pan to wytłumaczy? Co taki narodowo-katolicki kandydat robi na liście lewicowej Partii Pracy?
Powiem panu Strzeże, że Strzeżek ma swoje zadanie, a ja mam moje. Janek ma zagarniać wszystko z prawa, a ja z lewa. A spotykamy się po środku.
I uważa pan, że to w porządku wobec wyborców?
Coś się pan tak uczepił tego człowieka, jak rzep dupy.
Dobra, jak pan chce, to powiem panu tak. O umieszczenie Jana Strzeżka na liście prosił mnie Andrzej Lepper.
Ale Jan Strzeżek w przeciwieństwie do Mariusza Piskorskiego nie jest i nie był członkiem Samoobrony. Jest sekretarzem generalnym w Polskiej Unii Uwłaszczeniowej, więc jak Lepper?
Okej, to prosił mnie o to tej koszki. Może być? Zadowolony?
Ale...
A odwalże się pan, to moja partia i będę w niej robił, co mi się podoba. To ja jestem jedynym przedstawicielem świata pracy.
Dobrze, jak pan sobie życzy, panie Bogusławie podwójny przewodniczący. Czy to prawda, że w pana partii na samym czele stoją, są sami narodowcy? Byli posłowie Konfederacji Polski Niepodległej i Zjednoczenia Chrześcijańsko-Narodowego?
Tak, to prawda. Ale oni nie są już narodowcami. Są teraz szczerymi komunistami. Yy, socjalistami znaczy się. Myli mi się to jeszcze.
A pan jest narodowcem?
Ja? Zawsze byłem socjalistą.
A co pan powie na to? Jak widzimy na filmie, śpiewa pan Rotę razem z generałem Wileckim i Narodowym Odrodzeniem Polski. Czy jest pan Polakiem?
Oczywiście, prawdziwym.
Jan Strzeżek, kandydat Polskiej Partii Pracy, twierdzi, że o mandat poselski mogą się ubiegać tylko ci, co udowodnią swoje polskie pochodzenie do trzeciego pokolenia. Czy pan potrafi udowodnić tak swoje?
No wie pan, musiałbym pogrzebać po parafiach. Ale jak pan chce, to ja od razu mogę zdjąć z
Nie, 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 nie trzeba. Ale przyznaje pan, że to ma znaczenie.
No, właściwie nie, ale gdyby ktoś pytał, to ja mam mrówkojada.
Panie przewodniczący podwójny Bogusławie, czy zna pan blog Zenon Mówi?
To te skurwysyny, jak ich dorwę, to zapolę, pourywam mi łby i nasram do szyi.
Na tym blogu twierdzą, że został pan ukarany za łamanie praw pracowniczych przez sąd w Warszawie w ubiegłym roku, a w tym przegrał pan już sprawę w pierwszej instancji z byłym pracownikiem o sprostowanie świadectwa pracy i wypłatę ekwiwalentu za urlop. Grzywną ukarała pana również Państwowa Inspekcja Pracy za nieterminowe wypłacanie wynagrodzeń, nieprzestrzeganie praw pracowników do urlopu wypoczynkowego.
Mówiłem już panu, że proszę na tych skurwysynów się nie powoływać. Przez tych chuj wielu pożytecznych idiotów z lewicy odeszło z mojej partii. Te jebane k*** jeszcze pożałują, że się...
No ale czy to prawda z tym łamaniem praw pracowniczych?
Chciałbym też jasno podkreślić, otóż to jest kłamstwo, że związek albo ja zostaliśmy skazani. To te dwie parszywe osoby poszły do sądu i to one dostały wyroki, a ja? Ja tylko zapłaciłem odszkodowania. Dodam, że te osoby nie należały do żadnego związku zawodowego, a już zwłaszcza do mojego. Nie płaciłem ich składek, w związku z czym nie musiałem przejmować się ich prawami pracowniczymi. To były śmieci.
I dlatego umowa o pracę z nimi nie obowiązywała pana?
Tak, umowa z takimi śmieciami jest umową śmieciową i nie powinien móc dochodzić niczego w sądzie pracy.
Ale pan jest przeciwko umowom śmieciowym.
Tak, ale w tym konkretnym wypadku, choć formalnie ci ludzie mieli umowę o pracę, to sąd, jako że to śmieci, powinien ustalić, że nie była to tak naprawdę umowa o pracę, ale umowa śmieciowa. Nie powinien za-, nie powinienem być zatem do niczego zobowiązany. Jak przejmiemy władzę, zmienimy to.
Mamy jeszcze kilka pytań od telewidzów. Pozwoli pan?
Dawaj, byle szybko. Widzisz, że jestem zajęty.
W tamtym roku poparł pana w wyborach prezydenckich profesor Noam Chomsky. Którą z jego prac uważa pan za najważniejszą dla świata i dla siebie?
Najważniejszą pracą tego chomiski to było, jak podpisał się pod listem poparcia dla mnie.
Czy poprze pana też w tym roku?
Nie, nie chcę już jego poparcia. Nie kalkuluję miesiąc. Okazało się, że to jakiś komuch czy inny anarchista. W tym roku mam poparcie Lepena.
Chyba Leppera.
Tak, Leppera też.
Ale Lepper nie żyje.
Tak, ale ja jest... Ale jest jego testament. Ja jestem jego wykonawcą.
Jakie ma pan kwalifikacje do tego, by być posłem Rzeczpospolitej?
Hm, takie jak inni. Ale oni nie umieją robić tak. Proszę, proszę patrzeć uważnie.
Chciałbym jeszcze zapytać... Wszystko tam u pana w porządku, panie podwójny przewodniczący Bogusławie?
Tak, w porządku. A co ma być nie w porządku?
Bo my tu widzimy jakiś dym w studiu.
To moje Chesterfieldy.
Ale tego dymu jakoś tak dużo.
Dużo, dużo, bo, bo ja palę na okrągło. dziewięćdziesiąt trzy papierosy na dzień.
A ten ogień to co?
Mikołaj, te opony miałeś podpalić pod kompanią węglową. Wypierdalaj.
Przepraszamy państwa za problemy techniczne, ale wychodzi na to, że biuro P P P katowickie płonie.
Kurwa, gdzie mi z tą benzyną, imbecylu?
Połączenie zostało zerwane. Dziękuję państwu za wspólnie spędzony wieczór. Rozmowę dokończymy innym razem.